Dziękujemy za wybór przemiennika częstotliwości Mitsubishi Electric serii F R E osiemset. W tym filmie omówię i pokażę Wam sposób instalacji oraz funkcjonalność dostępnych kart opcyjnych dla serii F R E osiemset Mitsubishi Electric. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Przemiennik F R E osiemset umożliwia nam instalację dodatkowych kart opcjonalnych. Część z nich znacznie rozszerza funkcjonalność przemiennika, a część rozszerza jedynie fizyczne zasoby przemiennika w postaci rozmaitych wejść-wyjść. Do dyspozycji posiadamy kartę interfejsu enkoderowego. Po jej instalacji możliwe jest połączenie przemiennika z enkoderem i otrzymywanie sygnału zwrotnego z wału silnika. Możliwe jest teraz działanie w trybie wektorowym, czujnikowym. Trzy karty rozszerzające listwę fizycznych wejść-wyjść przemiennika. Wybrać możemy spośród szesnastu wejść cyfrowych, wyjść cyfrowych i analogowych, wyjść przekaźnikowych. Mogą być pomocne podczas operowania z wbudowaną funkcjonalnością P L C, gdzie posiadamy dostęp do wszystkich zasobów fizycznych przemiennika. Standardowo na jednostce F R E osiemset możemy wybrać model z wbudowaną komunikacją C C-Link czy Profinet. Natomiast mamy dostęp do trzech kart komunikacyjnych, które posiadają nieco starsze standardy, jak C C-Link, DeviceNet, Profibus D P. Gdybyśmy chcieli skomunikować nasz napęd z kontrolerami wyższego rzędu, przesyłać odpowiednie dane do chmury, czy po prostu w celu wizualizacji danego procesu. Zawsze zainstalować możemy jedną kartę opcyjną. Pokażę teraz na przykładzie karty dodatkowych wejść cyfrowych, jak powinien przebiegać proces jej instalacji. Po nabyciu karty opcyjnej otrzymujemy ją w komplecie z dodatkową instrukcją obsługi, elementami montażowymi oraz dodatkowymi zaślepkami przemiennika. W pierwszej kolejności weryfikujemy, czy wszystkie elementy składowe znajdują się w pudełku. W pierwszej kolejności weryfikujemy, czy wszystkie elementy składowe znajdują się w pudełku. Widzimy samą kartę opcyjną, zestaw śrub montażowych. Jest ich kilka. Część z nich służy do montażu karty, ciemna śruba służy do przykręcenia opcyjnej pokrywy. W zestawie znajdują się również słupki wsporcze metalowe oraz plastikowe.
Widzimy również osobno zapakowane złącze. Wszystkie te elementy są niezbędne do poprawnego montażu karty. Zdejmujemy przednią klapę przemiennika. Odkręcamy dwie zaznaczone śruby. W miejsce wykręconych śrub wkręcamy dwa metalowe wsporniki. W dwa pozostałe skrajne porty karty wkładamy plastikowe wsporniki. W port karty wkładamy dodatkowe złącze przelotowe. Dopiero teraz wkładamy kartę do portu opcyjnego przemiennika i ją montujemy. Wkręcamy dwie śruby na metalowe wsporniki. Montujemy opcyjną pokrywę przemiennika. W celu jej dokręcenia używamy ciemnej śruby. Na sam koniec przyjrzyjmy się pinom znajdującym się na karcie opcyjnej. Terminale oznaczone jako X zero do X piętnaście reprezentują poszczególne szesnaście wejść cyfrowych. Zacisk D Y jest zaciskiem wspólnym. Na samej karcie widoczny jest również dip switch oznaczony jako S W jeden, służący do wyboru standardu wejść P N P N P N lub Source Sink. To już wszystko na dzisiaj. Co warto zapamiętać z dzisiejszej lekcji? F R E osiemset pozwala na instalację kart opcjonalnych. Część z nich rozszerza funkcjonalność przemiennika, część rozszerza fizyczne zasoby przemiennika. Do wyboru mamy karty dodatkowych wejść-wyjść, interfejs enkoderowy oraz karty komunikacyjne. Zainstalować możemy jedną kartę opcjonalną. Po instalacji danej karty w pamięci przemiennika aktywują się parametry dodatkowe związane właśnie z funkcjonalnością danej karty opcjonalnej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnej lekcji.